Brakuje Ci monet na wymarzony skład? Wbijaj na supercoinsy.pl. Coinsy kupisz za pomocą wielu metod płatności, a na Twoje konto trafią bezpiecznie dzięki unikalnej metodzie dostawy. Z kodem DAVCZO 5% taniej.
Kolejny tydzień eventu to nowe nagrody rozdawane przez SuperCoinsy. Możecie zgarnąć wiele super prezentów, w tym mniej więcej karty specjalne i darmowe coinsy, a nagrodą główną jest Lewandowski 99 Team of the Season. Szczegóły promocji w opisie, polecam.
Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam Was w karierze Akademii TSV Monachium. Pewnie starsi moi widzowie, którzy śledzą kanał od około 2 lat, będą pamiętać coś takiego jak Akademia Green Rovers. Była to według mnie fajna kariera, którą prowadziliśmy sobie przez lekko ponad miesiąc i tam naszym zadaniem było doprowadzenie Forest Green zespołu z czwartej ligi jak najwyżej. Dotarliśmy aż do Premier League, wychowując przy tym jak największą ilość wychowanków. To samo zrobimy teraz tylko w lidze niemieckiej. Mamy już taki okres, gdzie mało kto gra w Ultimate Team i ja stwierdziłem, że zrobimy sobie taką małą, luźną, wakacyjną serię. Jeśli będzie Wam się podobać, to zostanie ona na kanale i filmy będą się pojawiać co kilka dni pewnie, a nawet i może, nie wiem, codziennie. To wszystko zależy od Was, tak więc zostawiajcie łapki w górę, jeśli chcecie te filmy oglądać często, no i suba, jeśli ktoś z Was jest nowy. Jeśli chodzi o nasze TSV, tutaj wygląda sprawa tak, że no skład nie jest jakiś najsilniejszy. Pieniędzy nie mamy za dużo, dlatego pewnie potrwa, myślę, jeden sezon budowanie naszej takiej jedenastki. Do tego oczywiście chcę stawiać na juniorów, jak już mówiłem wcześniej, dlatego wykupimy sobie na sam początek skauta. I to, co jest ważne odnotowania, to to, że symulujemy tutaj oczywiście wszystkie spotkania, tak? Może będziemy grać jakieś, nie wiem, kiedyś tam w pucharze jakieś z lepszymi drużynami, czy może jak awansujemy do Bundesligi, ale póki co skupiamy się na symulacji i na początek kupimy skauta, tylko tych pieniędzy mamy tak mało, że stać nas tylko na skauta, co ma jedną gwiazdkę doświadczenia i jedną ocenę, więc kupmy go, żeby po prostu nam się odblokowali inni. Aha, i ciągle tacy sami są. Dobra, to poczekajmy, bo po prostu nas nie stać. Mamy tego jednego, który, no nie oszukujmy się, ale nikogo nam nie znajdzie po prostu. Więc wyślijmy go sobie byle gdzie. Może na przykład do Belgii na 3 miesiące i tyle. I zobaczmy z ciekawości, czy są zawodnicy, których ja bym raczej nie używał, bo wiadomo, zawsze takiego zawodnika można sprzedać i to będą dodatkowe pieniądze. Tak więc patrząc od wartości, naszym najlepszym zawodnikiem jest Lex, ale jego nie chcę sprzedawać, bo on może występować na wielu pozycjach, no i jest po prostu najlepszy. Tutaj jest lewy obrońca Steinhardt, Owusu, ale Owusu jest wypożyczony, tak samo jak i Rieder. No tak czy inaczej, ciężko nawet tutaj będzie znaleźć kogoś, kto mógłby zostać sprzedany, że nie jest nam potrzebny.
i po prostu możemy się go pozbyć, bo naprawdę mamy tutaj zawodników, którzy no muszą nam pomóc w awansie. Ja bym pozbył się na przykład tego środkowego Arona Berzela, z tego względu, że zobaczcie, mamy tutaj Webera, 24-letniego i jest też Erdmann, który jest po prostu lepszy, tak więc ta dwójka byłaby takimi podstawowymi obrońcami, więc jego sobie póki co dodamy do listy transferowej, no i zobaczymy, czy w ogóle ktoś się chętny pojawi za niego. Tak samo myślę, że bramkarza możemy pozbyć się na przykład tego Bonmana, bo mamy tutaj po prostu lepszego od niego Hillera i do tego młodszego. No i okej, lecimy z symulacją do turnieju przedsezonowego, plus taki, że też zawsze jakieś pieniądze, wiecie, otrzymamy za ten turniej, tak więc może to pozwoli nam też w jakimś stopniu pozwolić sobie na lepszego skauta. Pomyślę też nad wypożyczeniem jakichś zawodników, bo kto wie, może ktoś ciekawy na przykład jest do wypożyczenia z tych takich lepszych klubów, na przykład z Bundesligi, tak więc wejdźmy sobie tutaj do szukania zawodników. Wiem, że mało kto tak robi, ale to ma być inna kariera, to ma być kariera po prostu, gdzie budujemy od podstaw TSV Monachium, żeby stało się wielkim klubem i mam nadzieję, że to nam wyjdzie. Tak więc tutaj zróbmy sobie jeszcze jedną rzecz, mianowicie ligę uzupełnijmy i właśnie dajmy tutaj Bundesligę i zobaczmy, czy ktoś jest do wypożyczenia. Jeden zawodnik, Kiprit, ale czy on w ogóle coś z niego jest? Nie wiem, zobaczymy, wyskautujemy sobie jego i to nam pewnie wiele powie. Zobaczmy sobie jeszcze na przykład Premier League. Tutaj mamy, widzę, większą ilość graczy, ale to też nie są zawodnicy jacyś świetni. No ale wiecie, wyskautować zawsze sobie można na przykład tutaj prawego obrońcę, może też będzie całkiem solidny. Czas pokaże. Ja już nie przedłużam, przesymuluję ten turniej przedsezonowy i zobaczymy, ile wtedy pieniędzy będziemy mieć zgromadzone. A tutaj mamy ofertę za Berzela, którą ja sobie przyjmę, ale jednak będę chciał nieco więcej tutaj za niego otrzymać. Pomyślałem tak też sobie, że w sumie, żeby wiecie, tak dobrze zacząć, żeby mieć jedną perełkę, może wykupmy sobie wyszukanie przyszłej gwiazdy. Dla tych, co nie wiedzą, jest to coś takiego, że za miesiąc, jak się nie mylę, za miesiąc scout przyniesie nam, nasz łowca talentów, po prostu jedną jakąś ciekawą perełkę. No i tego zawodnika oczywiście będziemy tutaj jak najbardziej starać się rozwijać. Do tego Berzel tutaj za pół miliona odejdzie do Spezii, tak więc do Ligi Włoskiej. No i mam nadzieję, że to już pozwoli nam także zainwestować w lepszego skauta. Zobaczmy sobie swoją drogą, czy już ktoś tam jest jakby do wzięcia lepszy. No nie, cały czas ten... O! A jednak mamy tego skauta za 900 tysięcy, na niego sobie już możemy pozwolić, tak więc on, mam nadzieję, już no, będzie nieco lepszy. Weźmy sobie go na 6 miesięcy, no i zobaczymy, czy jakąś, powiedzmy, gwiazdę, czy też młody talent nam przyniesie.
Mamy wyskautowaną dwójkę naszych zawodników do wypożyczenia, a także Bonman został sprzedany, tak więc fajnie, bo jakiś klub za niego zapłacił po prostu kwotę odstępnego, tak więc on odejdzie. A jeśli chodzi o tutaj skautowanych zawodników, no to Kiprit ma ocenę 64, całkiem nieźle, w sumie na rezerwowego napastnika by się przydał, natomiast Johnson 59, tak więc ja jeszcze tylko bym najpierw zobaczył, zanim podejmiemy decyzję, ilu mamy napastników, a napastników mamy no w sumie tak dosyć średnich, bo jest Molders, ale jest już nieco wiekowy, jest także wypożyczony Owusu i Z-Race, no nic ciekawego, a na prawej obronie mamy Wilisza, a także Wilsza, a także Paula i Wegera, tak więc prawej obrony nie ma co ruszać, ale tego napastnika w sumie chętnie wypożyczę. No i okej, udało się. Kiprit, czyli młodziutki napastnik Herthy Berlin, trafi do nas na jeden sezon na wypożyczenie. Fajnie, bo po prostu daje więcej możliwości wtedy w napadzie w przypadku jakiejś kontuzji czy coś. Tak więc myślę, że na pewno się przyda. No i co? Nie pozostaje nic innego jak czekać na pierwsze spotkania. Tutaj mamy jeszcze Dressela, ale ja go nie chcę się pozbywać. On jest młodziutki, więc ja go pozbywać się nie będę. Jedyne co jeszcze zrobię, zanim przejdziemy do pierwszego symulowanego meczu, to ustawię treningi, żeby też trenować naszych najmłodszych, najlepszych graczy. Kolejna oferta, jaką dostaliśmy, tym razem za naszego lewego pomocnika. I w sumie też jestem w stanie zaakceptować ją, jeśli będzie nieco wyższa, no bo w sumie aktualnie nie gramy skrzydłami, przed chwilką ustawiałem skład i tak oto wyjdziemy na pierwsze spotkanie. Myślę, że nie ma co się rozwodzić nad tymi zawodnikami. No skład jest średni, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie wyglądać do momentu, aż sobie po prostu wytrenujemy naszych młodych juniorów. No i zobaczmy, debiut nieudany, 2-0 jest porażka, ale ja się domyślam, że pierwszy sezon będzie najcięższy i naszym kluczem będzie to, żeby po prostu nas nie wyrzucili z TSV. Mam nadzieję, że dadzą nam szansę dłużej tutaj popracować. No i przez ten pierwszy sezon będziemy musieli jak największą ilość młodych zawodników znaleźć, a także ich porozwijać. Jak widzicie, kilku naprawdę też ciekawych zawodników mamy tutaj już w klubie. No i po prostu z nimi też musimy czekać, aż poprzez treningi się rozwiną. No a ja im też mam zamiar dawać oczywiście szansę w składzie. Tutaj mamy dogadaną sprzedaż tego lewego skrzydłowego, więc ja go zaakceptuję. Możecie uznać, że pozbyłam się zbyt dużej ilości zawodników, ale też będę brał dużą ilość zawodników z naszej akademii, tak więc to się, że tak powiem, wyrówna. Tutaj ktoś chce kupić naszego środkowego pomocnika, ale ta oferta jest zdecydowanie za niska, a też no jest on ważny, bo jest z pierwszego składu, więc też bez przesady właśnie z tą wyprzedażą. No i kolejne spotkanie przed nami z Eintrachtem Braunschweig. Zobaczmy, jaki będzie tutaj wynik. Mecz na wyjeździe, rywal dobry, będzie źle. A jednak nie. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, ale cieszę się, że wygrywamy. Byłem pewny, że to nie będzie nasz najlepszy mecz, ale jak widzicie, 3 punkty dopisujemy sobie do konta. Nasi młodzi zawodnicy tutaj, czyli Klassen, a także Belkahia, rozwijają się, oby tak dalej, a my już za chwileczkę powinniśmy też mieć pierwszy raport z naszej jakby no, z wypadu tak skauta w poszukiwaniu młodych talentów. Zobaczymy, kogo tam nam znajdzie, ale zanim to, to jeszcze spotkanie z FSV Zwickau, a tutaj mamy ofertę za Paula, którego ja nie chcę oddawać, bo jest naszym rezerwowym prawym obrońcą. Tak więc lecimy do kolejnego meczu. Jesteśmy gospodarzem, więc fajnie byłoby tutaj odnieść jakiś korzystny wynik. I 2-2. No nie jest najgorzej, nie jest też najlepiej. Punkcik zawsze się przyda, szczególnie właśnie na początku, kiedy ta nasza kadra nie wygląda najlepiej. I mamy 1 sierpień, a to oznacza, że mamy comiesięczny raport juniorów, a także wrócił nasz łowca talentów. Tak więc zobaczymy, kto okaże się tym naszym talentem, ale póki co zobaczmy tutaj. Jest to Artur Martin, Belg, 16-latek. Ja oczywiście podpiszę z nim kontrakt, chociaż nie, to nie jest on, to jest zawodnik oczywiście znaleziony przez naszego skauta. To nie jest jeszcze ten młody talent, a on naprawdę nieźle wygląda, ten Artur Martin, mimo 16 lat, tak więc ja go podpiszę. Natomiast zobaczmy sobie, kogo nam ten łowca talentów znalazł. Chyba że mylę się, ale czekajcie. Tu jest ten znaleziony przez naszego skauta. Środek obrony, Portugalczyk Fabio Barros. No on wygląda fantastycznie, jest niesamowicie szybki, dosyć niski jak na środek obrony, ale myślę, że taki zawodnik w naszej szkółce na pewno się przyda. Ten Artur Martin wcale nie wygląda źle, 16 lat, 53 oceny ogólnej. Będą z niego piłkarze, myślę, z obu panów. Ja ich oczywiście za chwilkę dorzucę do treningu, a ten środkowy obrońca myślę, że lada moment nawet może dołączyć tutaj do naszej kadry i kto wie, nawet i może do pierwszego składu niebawem. Tak więc to wszystko za chwileczkę. 7 sierpnia będzie kolejny raport już z tego jakby lepszego skauta, tak więc mam nadzieję, że on kogoś ciekawego nam przyniesie. Tu oferta za naszego ofensywnego pomocnika. Ja tą ofertę przyjmuję, bo on jest dopiero trzecim ofensywnym pomocnikiem naszym, więc na pewno nie będziemy go potrzebować. A pieniądze zawsze się przydadzą na kolejnego skauta. Kolejne spotkanie jest Waldhof i wygrywamy 2-1, więc te mecze wyjazdowe coś nam póki co służą. Kolejne punkty z meczu wyjazdowego możemy sobie dopisać. Za chwilkę przed nami spotkanie Pucharu Niemiec. Zanim to oczywiście wrzucimy sobie, myślę, tutaj w miejsce na przykład Belkachi naszego młodziutkiego Barosa. Niech on się tutaj rozwija jak najszybciej, gry defensywne. I także wrzucimy sobie może tutaj, chociaż nie, bo on ma 18 lat, z niego też będzie ktoś ciekawy. Może tutaj zamiast tego lewego obrońcy wrzucimy sobie naszego pomocnika Martina Belga, który też mam nadzieję, że w przyszłości zadebiutuje w naszym zespole.
I co? I czekamy na raport skauta, który przyjdzie do nas lada moment. No i właśnie, mamy raport. Zobaczmy, bo tutaj jest już większa ilość zawodników. 110 tysięcy wartości. Ja zawsze patrzę na tą wartość, bo ona odzwierciedla jakby ocenę ogólną zawodnika. No ale wiadomo, potencjał też jest ważny, 180 tysięcy, całkiem nieźle. Tutaj 50, więc możemy sobie już go odrzucić w tym momencie. 60 tysięcy też odrzucimy i tutaj 60 też. Tak więc ciekawie wygląda ten zawodnik. Pytanie tylko, jaką będzie miał ocenę ogólną. Wydaje mi się, że coś koło 55, 54, więc ja bym go póki co zostawił jeszcze tutaj, a tą dwójkę myślę możemy usunąć i zobaczymy, czy z tego Juliana Frensera za miesiąc coś będzie. Najwyżej wtedy albo się go weźmie do szkółki, albo odrzuci. A my jeszcze sobie przesymulujmy spotkanie z Meppen. Jest to pierwsza runda Pucharu Niemiec. Jeśli przeszlibyśmy tą rundę, to wtedy już jesteśmy losowani razem z drużynami na przykład z Bundesligi, więc może się trafić nam jakiś ciekawy rywal. Tak więc zobaczmy, mecze na wyjeździe póki co nam służyły. Zobaczymy, czy tak będzie dalej. Fajnie by było. Ale niestety nie tym razem. 2-1 przegrywamy, rzutu karnego też tam ktoś nie wykorzystał, ale nawet nie wiem, czy to my, czy oni. Wykonajmy sobie tutaj kolejny trening. I nasz Barros, czyli młody 16-letni środkowy obrońca, wbija ocenę 61. Tak więc ten zawodnik naprawdę, myślę, będzie w stanie tutaj rozwinąć się bardzo. W przyszłości myślę, że dostaniemy za niego duże pieniądze, a ja już teraz, żebym po prostu w przyszłości nie zapomniał, dodam go do drużyny seniorskiej. Myślę, że tam się jak najbardziej już nawet w tym momencie przyda. No i co? Pierwszy taki wprowadzający odcinek za nami. Jeśli seria Wam się spodoba i chcecie ją oglądać częściej, dajcie znać w komentarzach, jak i zostawcie łapkę w górę. My słyszymy się pewnie już jakoś za 2 dni. Tymczasem to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.